Witajcie, moi drodzy. Jak już za chwilę zobaczycie, kolejny problem, taki mały z dylatacją. Mianowicie raz, że jest po skosie, a dwa, jest przesunięcie gdzieś tak powiedzmy płytek względem tej dylatacji z 8, nie wiem, do 13, do 12, coś takiego, nawet nie mierzyłem, na oko strzelam. I teraz co z tym fantem zrobić? Jeden film już zrobiłem na ten temat, gdzie robiłem klej mata i klej z płytką. Tu zrobię troszkę inaczej, zobaczycie. I jak w każdym tego typu materiale powtarzam, to jest niby niezgodne ze sztuką budowlaną, tylko co zrobić, jak takie coś wyniknie. Oczywiście płytki tu układam zgodnie z projektem, tylko pamiętajcie, że ja się nie będę tłumaczył, że projektant tak narysował, bo on sobie tak narysował, a to, że ja tak położę, to jest moja wina. Ale powiedzmy, że metoda sprawdzona, nic się nie dzieje. Nie tylko ja tak robię, pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie dzwonią i potwierdzają, że tak robią, bo powiedzmy, że to jest niezgodnie ze sztuką, tak? Ale co zrobić innego? Właśnie tu jest problem, że każdy mówi, że, znaczy każdy od papierologii mówi, że to jest źle, ale co zrobić? Nie kłaść płytek, no i tyle, to jest najlepsze rozwiązanie. Do widzenia, nie kładziemy płytek, pozdrawiam wszystkich i tyle. Dobra, krótkie ujęcie, jak to nakładam. Zastosuję teraz tak samo matę, tylko nie przykleję na kleju, tylko na hydroizolacji w płynie. Po prostu, bo to mi bardzo mało podnosi jak gdyby tą matę. Jest to w miarę twarde, ale na ścinanie wystarczy, żeby po prostu tą płytkę nie urwało. Ważne, sprawdzamy zawsze w tego typu kombinacjach, czy nie ma klawiszowania wylewki, bo jeśli coś takiego <clears throat> jest, nie ma sensu tak kombinować, musimy zastosować dyble dylatacyjne, bo po prostu to tak pęknie i tak pęknie. Jeśli tego nie ma, czyli tylko występuje podłużne ścięcie, myślę, że to powinno wystarczyć, szczególnie, że to jest bardzo, bardzo mały kawałek. Jedziemy z koksem. Zobaczcie, tak ta dylatacja wygląda.
Tu jest nacięcie do tego rogu i po skosie idzie tam do tej ścianki. Na projekcie jest narysowana ta 80 oczywiście tak, ale ja się nie zgodziłem i tu jest przecięcie. Tak będzie niewidoczne, bo tu do góry jest zabudowa, czyli będzie tylko LK, a nie na U.
I tak położoną matę zostawiam do wyschnięcia. Teraz po prostu jak tylko mi wyschnie klej, byle dobrej jakości, płyteczka czy też płytka i powinno być dobrze. Powtórzę jeszcze kolejny raz, setny, tysięczny raz. To jest kombinacja, to jest naciąganie, ale no tak jak mówię, co jako ja glazurnik i większość z Was ma zrobić, jeśli trafiamy na takie sytuacje. Po prostu no, jest to rozwiązanie, które się sprawdza. Dajcie znać, czy tak robicie, ilu z Was tak robi, czy macie jakieś inne pomysły, przetestujemy, posprawdzamy. To tyle. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Łapeczka w górę, jeśli taki materiał się podoba, jest przydatny. No i oczywiście do mojego sklepu też zapraszam, jeśli coś tam potrzebujecie z mojej, Waszej branży. Cześć.